W tej lekcji pokażę kilka sposobów na dostęp do naszej strony internetowej po zainstalowaniu i po wyłączeniu komputera. Zakładamy, że włączamy komputer. Następnie musimy uruchomić aplikację AMPPS, dzięki czemu uruchamiamy nasz serwer lokalny. OK. Upewniamy się, że trzy główne usługi działają, czyli Apache, PHP i MySQL. Następnie korzystamy z ikony localhost. Dobrze. I w tym przypadku ikona localhost przenosi nas do tego miejsca, a to miejsce ma swoje odzwierciedlenie na dysku twardym, ale o tym może na samym końcu tej lekcji. To, co jest najważniejsze, to to, iż znajdziemy tutaj katalog, który został utworzony wraz z instalacją naszego WordPressa. A to oznacza, iż w tym katalogu znajduje się nasz WordPress, nasza strona internetowa. Jednak po kliknięciu na ten katalog po prostu otwieramy naszą stronę internetową. I my teraz możemy chociażby skorzystać z Zaloguj się. Po kliknięciu na Zaloguj się możemy również zaobserwować zmianę w pasku adresowym. Znajduje się teraz tutaj nazwa domeny, katalog, w którym został zainstalowany WordPress i strona logowania. A to oznacza, iż my możemy wykorzystywać te dane i przykładowo przechodzić do strony głównej, usuwając nazwę pliku logowania, lub ewentualnie możemy sami skorzystać z wp-login.php. Ewentualnie możemy skorzystać z wp admin i enter. I automatycznie zostaniemy przekierowani tak czy owak do strony logowania. Ewentualnie zamiast nazwy naszej domeny możemy wprowadzać tutaj słowo localhost, czyli localhost, lista naszych projektów, WP, nasza strona, WP login, strona logowania lub oczywiście nazwa domeny 127.0.0.1. W ten sposób możemy również docierać do innych regionów aplikacji AMPPS, przykładowo localhost, AMPPS i enter lub php myadmin. No dobrze, jednak jak wspomniałem na samym początku, aby móc operować w taki sposób, musimy być pewni, że nasza aplikacja AMPPS jest uruchomiona. Jeżeli ja wyłączę teraz przykładowo usługę MySQL i odświeżę stronę, to występuje błąd. I powracam do AMPPS i włączam usługę.
Te sposoby dostępu wymagają od nas oczywiście podania odpowiednich informacji w pasku adresowym. Jest to jednak według mnie najpewniejsza metoda, ale oczywiście możemy również korzystać z metody wizualnej i w tej sytuacji możemy przejść do localhost AMPPS lub oczywiście możemy skorzystać z naszego serwera i kliknąć na Home. W momencie, w którym jesteśmy w naszym panelu sterowania, możemy skorzystać z phpMyAdmin i uzyskujemy dostęp właśnie do tej usługi. Lub też możemy przejść do wszystkie instalacje. A tutaj znajdziemy informacje o naszej instalacji. I tak, korzystając z ikon, które znajdują się pod pozycją opcje, możemy w tym przypadku klonować stronę, następnie wykonywać kopię zapasową, usunąć bądź edytować. Możemy również skorzystać ze środkowego przycisku myszy lub z lewego przycisku myszy i przejść na naszą stronę. Ale w tym przypadku oczywiście nie uzyskujemy dostępu do strony logowania. Możemy jednak skorzystać z zaloguj się lub dodać nazwę pliku logowania, czyli wplogin.php. Ewentualnie możemy skorzystać z edytowania szczegółów, przejść na sam dół i znajdziemy tutaj dostęp do strony logowania. A korzystając z okazji, iż jesteśmy na karcie edycji naszej instalacji, chciałbym zwrócić uwagę tutaj na ścieżkę. Widzimy, że w tym przypadku WordPress został zainstalowany w C, Program Files, AMPPS, www w katalogu WP. A to oczywiście ma swoje odzwierciedlenie w odniesieniu do tego, co znajduje się na dysku twardym, czyli katalog WP w katalogu www AMPPS. I w ten sposób wygląda nasza aplikacja na dysku twardym. Dokładnie w tej samej postaci aplikacja wyglądałaby na serwerze. A to oznacza zbiór plików PHP w głównym katalogu. Główny katalog to oczywiście WP oraz trzy podfoldery WP-admin, WP-content i WP-includes. A najważniejszy folder to WP-content, do którego są ładowane m.in. pluginy oraz szablony. To wszystko oznacza, iż w momencie, w którym my ukończymy pracę nad naszym WordPressem na naszym komputerze lokalnym, musimy po prostu tylko wyeksportować bazę danych, zarchiwizować folder wp-content, zmodyfikować kilka wpisów w pliku wpconfig.php i wszystkie te trzy elementy przenieść na serwer online. A na serwerze online my instalujemy świeżą kopię WordPressa, następnie importujemy bazę danych i nadpisujemy plik wp-config oraz folder wp-content. I tak generalnie wygląda praca z WordPressem. Możemy spokojnie go pociąć na kawałki, pracować nad nim w różnych miejscach i dowolnie go przenosić na serwer. A w kolejnej lekcji pokażę jeszcze, jak wygląda baza danych.